Jan trzeci Sobieski był jednym z najwybitniejszych królów Polski i wodzów wojskowych, który panował w latach tysiąc sześćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć. Urodził się siedemnastego sierpnia tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku w Olesku na Rusi Czerwonej, jako syn Jakuba Sobieskiego, wojewody ruskiego i kasztelana krakowskiego, oraz Zofii Teofilii z Daniłowiczów, wnuczki hetmana Stanisława Żółkiewskiego. Pochodził z rodu Sobieskich herbu Janina, który należał do magnaterii polskiej. Jan trzeci Sobieski odebrał staranne wykształcenie, studiując w Akademii Krakowskiej oraz we Francji i we Włoszech. Od młodości brał udział w licznych wojnach i konfliktach, które dotykały Rzeczpospolitą w siedemnastym wieku. Walczył przeciwko powstaniu Chmielnickiego na Ukrainie, potopowi szwedzkiemu w Polsce i Litwie, wojnom polsko-rosyjskim na wschodzie i polsko-tureckim na południu. Wyróżnił się jako dowódca wojskowy i polityk, zdobywając kolejne godności i urzędy państwowe. Był chorążym wielkim koronnym, tysiąc sześćset pięćdziesiąt sześć, marszałkiem wielkim koronnym, tysiąc sześćset sześćdziesiąt pięć, hetmanem polnym koronnym, tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć i hetmanem wielkim koronnym, tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym piątym roku poślubił Marię Kazimierę de Arquien, francuską arystokratkę, która miała duży wpływ na jego życie prywatne i publiczne. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym roku, po śmierci króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego, Jan trzeci Sobieski został wybrany na nowego władcę Polski. Jego dwudziestodwuletnie panowanie było okresem stabilizacji państwa po zawirowaniach poprzednich lat. Sobieski prowadził aktywną politykę zagraniczną, dążąc do sojuszu z Francją Ludwika czternastego i Austrią Leopolda i przeciwko wspólnemu wrogowi Imperium Osmańskiemu. Jego największym sukcesem było zwycięstwo nad Turkami w bitwie pod Wiedniem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku, gdzie dowodził połączonymi siłami polskimi, austriackimi i niemieckimi. Za ten czyn został nazwany przez papieża Innocentego jedenastego obrońcą wiary i cywilizacji chrześcijańskiej. W następnych latach kontynuował walkę z Turcją, odnosząc kolejne triumfy pod Parkanami tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy, Jaworowem tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć i Chocimiem tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć. Zawarł też pokój z Rosją w tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym roku, kończąc długotrwały konflikt. Jan trzeci Sobieski był nie tylko znakomitym żołnierzem, ale też człowiekiem kultury i nauki. Interesował się literaturą, historią, filozofią i sztuką. Był autorem wielu listów, mów i pamiętników, które świadczą o jego erudycji i talencie pisarskim. Zbierał książki, obrazy i rzeźby, tworząc bogatą kolekcję artystyczną. Budował też piękne rezydencje królewskie, takie jak pałac w Wilanowie czy zamek w Żółkwi. Miał dziesięcioro dzieci z Marią Kazimierą, z których sześcioro dożyło wieku dorosłego.
Zmarł siedemnastego czerwca tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Wilanowie, po długiej i ciężkiej chorobie. Został pochowany w katedrze wawelskiej w Krakowie, obok swojej żony. Uważany jest za jednego z największych polskich monarchów i bohaterów narodowych.